Witajcie w nowym WOT Fleszu. Jestem niestety troszkę przeziębiony, ale w końcu trzeba nadrobić zaległości, ponieważ tydzień temu nie było WOT Flesza z powodu kampanii. Zaczynamy. Wargaming w komunikacie opublikowanym w ostatnim dniu działania piaskownicy poinformowało o wycofaniu się z proponowanych na niej zmian. Biorąc pod uwagę opinię graczy, WG postanowiło odłożyć zaplanowany wstępnie na koniec wiosny wielki balans amunicji i przeanalizować dokładniej wszystkie zebrane w czasie testów dane. Nie oznacza to, że zmiany nigdy nie nastąpią, a jedynie, że nie zostaną zaimplementowane w formie, którą mogliśmy zobaczyć na ostatniej piaskownicy. Co innego ze zmianami w drzewkach technologicznych, czyli przesunięciu części pojazdów do zakładki kolekcjonerskiej i usunięciu z drzewka kilku pojazdów wyższego tieru. Te zmiany prawdopodobnie zobaczymy za kilka miesięcy w grze. Wargaming kontynuuje dodawanie kolejnych stylów 3D do gry. Tym razem swoich specjalnych skórek doczekały się dwa radzieckie czołgi ciężkie, KW-2 oraz Obiekt 277 i brytyjski Super Conqueror. Dwa ostatnie style mają być nagrodami dostępnymi w pancernym przemarszu. W trakcie nadchodzącego pancernego przemarszu będziemy mogli zdobywać specjalne punkty, dzięki którym odblokujemy nagrody w postaci stylów 3D i unikalnych dowódców. Dostępne będą dwie ścieżki, zwykła, dostępna dla wszystkich graczy oraz premium, którą będzie można odblokować specjalną przepustką kupowaną za złoto. Tak jak w innych grach posiadających Battle Passy, osoby, które zakupią bilet, będą mogły szybciej zdobywać nagrody. Do wygrania mamy specjalne moduły dodatkowe do czołgów, które będzie można ulepszyć do poziomu tzw. fioletowych modułów, czyli uzyskać dosyłacz skracający czas przeładowania o 12,5%, a nie o standardowe 10%. Dodatkowo do zdobycia będą specjalni dowódcy, style 3D dla Super Conquerora i Obiekta 277, dwa kamuflaże oraz medal i odznaka za wydarzenie. Przepustkę i cały system możecie przetestować na teście publicznym aktualizacji 1.8. Pancerny przemarsz rozpocznie się zapewne razem z pierwszym etapem linii frontu, czyli 9 marca, a patch 1.8 ma zostać wprowadzony 4 marca. Zakończyła się kampania CW o nazwie Narodziny Przemysłu. Przez 11 dni klany i gracze walczyli ze sobą o jak najlepsze miejsca, aby zdobyć złoto, obligacje i pojazdy specjalne 10 poziomu. Tym razem bezkonkurencyjny okazał się klan Devi, który wyprzedził Invil, a na trzecim miejscu uplasowała się drużyna CSA. Po zakończeniu Narodzin Przemysłu WG przeanalizowało wyniki niektórych osób i wyzerowało ich punkty sławy, pozbawiając możliwości odbioru nagród. Pełną listę ukaranych osób znajdziecie w linku pod filmem. Wracając jednak do tematu. Pamiętajcie, że możecie już odebrać nagrody za uczestnictwo w kampanii oraz licytować pojazdy 10 poziomu za obligacje. Patch 1.8 wprowadzi nie tylko Battle Pass, ale również wprowadzi misje dzienne o zróżnicowanym poziomie trudności, które zastąpią nagrody otrzymywane w skrzynkach po bitwach. Za ich wykonywanie będziemy otrzymywać nagrody w postaci kredytów, dni premium, wolnych punktów doświadczenia, a nawet obligacji. Jeśli któraś z misji bądź nagroda nie będzie Wam odpowiadała, to będziecie mieli możliwość zresetowania jej raz na 4 godziny i otrzymania nowych warunków oraz nagród. Po wykonaniu wszystkich misji dziennych zostanie odblokowana specjalna misja bonusowa.
Można już odebrać nowy pakiet Twitch Prime o nazwie Zulu. Tym razem paczka skupia się na polskiej gałęzi czołgów, oferując na 14-dniowe wypożyczenie Pudla i 50 TP prototyp. Dodatkowo w paczce znajdzie się specjalny kamuflaż, dzień konta premium, 10 misji na doświadczenie, 6 emblematów i po 5 materiałów eksploatacyjnych. Co dziwne, tym razem w paczce nie znalazł się dowódca z wytrenowanymi umiejętnościami. Warto zaznaczyć, że prawdopodobnie jest to ostatnia paczka Twitch Prime i nie wiemy, czy program będzie dalej kontynuowany.
I don't want to play the game, I don't want to look at the game, I don't want to smell the game, I don't want to look at it ever again, okay? Until tomorrow.